Myślę, że to jest wspaniała inwestycja dla młodych ludzi, dla młodych naszych zawodników. Ja patrzę pod kątem takim typowo trenerskim, szkoleniowym. Będzie to na pewno fajny element w szkoleniu naszych zawodników. Najważniejsze jest bezpieczeństwo. Bez tego nie wyobrażam sobie, żeby tutaj dzieci korzystały z tego obiektu. Na pewno nasi zawodnicy, którzy tutaj będą trenowali podczas zajęć i w ogóle gdy będą chcieli sobie przyjechać tutaj rekreacyjnie pojeździć, będą w kaskach. Bez kasku moim zdaniem powinien być tu całkowity zakaz użytkowania tego obiektu. Zresztą na regulaminie jest, ale jak widać, dzieci się do tego nie stosują.
Dzień dobry, jestem Wiktor Kajetaniak. No myślę, że był to dobry pomysł na zbudowanie tego pumptrucku, bo zawsze jakaś rozrywka i my jako kolarze mamy też dodatkowy trening, możemy trochę sobie techniki poćwiczyć na tym torze. Wszyscy powinni pamiętać o tym, aby zakładać kask.